Partnerem programu jest portal naszekielce.com.
U nas atmosfera bardzo gorąca, bo ze mną zespół Sumptuastic. Witam Was serdecznie.
Witamy, cześć.
Cześć.
To może na początek jakieś bardzo ogólnikowe, pewnie bardzo dosyć popularne pytanie. Skąd nazwa zespołu?
Powstała zupełnie przypadkowo. Jest to po prostu słowotwór, bo to właściwie nic nie znaczy, pomijając fakt, że z języka angielskiego, z takiego archaizmu sumptuous oznacza coś wspaniałego, dlatego trzymamy się w tej wersji, że to jest coś wspaniałego. I to jest taka nasza prywatna nazwa.
A jakie macie plany zawodowe na przyszłość? Może jakaś nowa płyta? Kiedy? W jakim czasie?
Oczywiście teraz ten rok rozpoczynamy, bo teraz właśnie skończyliśmy nasze dziesięciolecie, obchody naszego dziesięciolecia, które i tak potrwały ponad rok, także, ale to dobra impreza nie może się skończyć. Także skupiamy się nad pracą, nowy album, nowy kontrakt. Już podpisaliśmy kontrakt z Universal Music, także album w 2012 roku. Mamy nadzieję jeszcze przed końcem świata, także chyba na wiosnę.
No my też mamy taką nadzieję. A jak oceniacie kielecką publiczność? Olu?
No to musimy przyznać, że troszeczkę się obawialiśmy, że będzie mało osób przez tą pogodę, ale ucieszyliśmy się, jak zobaczyliśmy taką ogromną ilość ludzi, która żywo reagowała na nas i śpiewali z nami piosenki i bardzo dobrze się bawili. Mam nadzieję, że tak dobrze jak my na scenie.
No na pewno, przynajmniej tutaj było to bardzo, bardzo widoczne. A jakie macie skojarzenia związane z Kielcami?
To tak. <laughs> W Kielcach jesteśmy po raz pierwszy, ale musimy przyznać, że kojarzą nam się ze Scyzorykiem przede wszystkim. Tak. <laughs>
To chyba jak w większości.
Właśnie. Z Lirojem, no i z Andrzejem Piasecznym.
Tak, to też. A co myślicie na temat tej wielkiej, szlachetnej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Tak jak wspomniał Andrzej na koncercie, bardzo pasuje nasza piosenka, tak nam się wydaje, do tej całej akcji, tytuł szczególnie Mali Wielcy, dlatego że taka akcja pokazuje, że mały człowiek, pojedyncza jednostka może doprowadzić do tak wielkich przedsięwzięć, tak pięknych, szczytnych idei, jakim jest tutaj ratowanie żyć ludzkich. Także, no cóż można dodać, no piękna sprawa.
Dokładnie. No to cóż, kiedy kolejny raz wystąpicie w Kielcach?
Jak nas zaprosicie?
No to my możemy powiedzieć, że serwis Nasze Kielce wspólnie z telewizją CK TV jak najbardziej zaprasza, jak najczęściej. Mamy nadzieję, że wkrótce zobaczymy się wspólnie znów po jakimś bądź przed jakimś koncertem jak najszybciej. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy wszystkich widzów telewizji CK i czytelników Nasze Kielce. Sumptuastic!